Rafał Pawlik
Zaprasza.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chrystus zmartwychwstał. Spotykamy się w okresie paschalnym i w tym czasie chciałbym na nowo powrócić do tematu sprzed miesiąca, czyli do tematu rzeki, jakim jest przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. Chciałbym Państwu pokazać kolejne świadectwa historii starożytności, które przekonują nas, że ten sposób przyjmowania Komunii Świętej nie jest niegodny, mimo że niektórzy tak twierdzą. Poruszam ten temat po raz drugi z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że sam byłem świadkiem rozmowy, w której to między innymi pewien kapłan twierdził, że no, ten proces sekularyzacji, który teraz jest w Kościele, jest związany właśnie z Komunią Świętą na rękę. Jest to jakieś nowum, jakaś rzecz, która dziać się nie powinna, bo przecież to jego ręce są tymi rękami, które zostały specjalnie przez biskupa przygotowane do tego, żeby ciało Chrystusa dotykać i świecki tego robić nie powinien. To stało się dla mnie dość dziwne, gdyż nie zawsze spotykamy się z takim podejściem księży, natomiast tutaj o takim podejściu słyszałem. Druga sprawa jest jednak dla mnie ważniejsza, bo to, co sobie myśli jeden poszczególny świecki czy jeden kapłan, to jest rzecz mała. Natomiast w internecie bardzo wiele pojawia się argumentacji, które wskazują na to, że sposób przyjmowania Komunii Świętej poprzez to, że najpierw otrzymujemy Komunię Świętą do rąk, a potem bierzemy je do ust, jest świętokradczy i wskazują na to po pierwsze święci Kościoła, a po drugie tradycja kościelna. Tych świętych Kościoła, no ja byłem zdziwiony, ponieważ bierze się zarówno świętych takich teraźniejszych, jak i świętych ze starożytności. Niestety, analizując argumenty przeciwników Komunii Świętej na rękę, doszedłem bardzo szybko do wniosku, że większość z tych argumentów niestety opiera się na przekłamaniu. I bardzo mnie to zabolało. Zabolało mnie to tym mocniej, gdyż uważam, że nawet w walce o jakieś ważne idee nie powinniśmy stosować kłamstwa. Natomiast to kłamstwo tutaj celowo lub niecelowo zostało zastosowane. W czasie przedświątecznym pojawiły się takie, jakby powiedzieć, dwie wypowiedzi. Jedna Jana Pawła drugiego, który to niby w homilii z pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku krytykuje przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. Ten fragment, jakby powiedzieć, ataku na ten sposób przyjmowania Komunii Świętej został rozpowszechniony przez portal Fronda i tam właśnie to kazanie się znalazło. Jednakże bardzo szybko, choćby na przykład ksiądz Paweł Ptasznik w rozmowie z K A I, można to przeczytać sobie na Katolickiej Agencji Informacyjnej, jakby powiedzieć, odniósł się do tego tekstu. To jest ksiądz, który specjalizuje się w, jakby powiedzieć, Janie Pawle drugim, w jego nauczaniu. Przeanalizował, czy Jan Paweł drugi w ogóle pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku był w, w tym miejscu, z której to niby ta homilia pochodzi. Okazało się, że nigdy tam nie był. Znaczy nie był w tym czasie, bo w tej parafii był raz, ale w innym czasie.
I tych słów nie powiedział, czyli cała ta jego, jakby powiedzieć, przemowa Jana Pawła drugiego, która znalazła się w katolickim internecie, okazała się fałszywa. I to jest dość interesujące, że nawet Jan Paweł drugi, czyli papież, który zupełnie nie miał problemów z, z udzielaniem Komunii Świętej do ust i na rękę, który wielokrotnie to robił, który na przykład również brał udział w mszach, które są związane z drogą neokatechumenalną, gdzie Komunii Świętej wiernym udziela się nawet pod dwoma postaciami, a do przeistoczenia wykorzystuje się chleb, a nie opłatki. Papież też brał udział w takiej Eucharystii, taką Eucharystię odprawiał. Niektórzy uznają, że autorytet Jana Pawła drugiego jest dobry, aby podbudować swoje własne myślenie. Czyli ktoś stworzył, użyję takiego dzisiejszego słowa, fejkowy, czyli kłamliwy tekst, w którym to niby papież krytykuje coś tak ważnego jak przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. No to mnie zdziwiło, ale drugi tekst był jeszcze bardziej wkurzający dla mnie osobiście, gdyż jestem pełen podziwu w stosunku do Matki Teresy z Kalkuty, która większość swojego życia spędziła na pomocy ubogim i na walce z aborcją. Ona zawsze mówiła, jest to piękne jej zdanie znane, że jeżeli jesteśmy w stanie przekonać kobietę, aby zabiła własne dziecko, jesteśmy w stanie się wymordować. Zdanie, które dla mnie jest bardzo obrazowe. Kobieta, która całe życie walczyła z aborcją i nagle przed świętami w internecie pojawia się bodajże jej zdanie, w którym to Matka Teresa z Kalkuty twierdzi, że przyjmowanie Komunii Świętej na rękę jest gorsze niż aborcja. Szok. Oczywiście nie znam nauki Matki Teresy z Kalkuty aż tak dobrze, żeby móc stwierdzić sam, że jest to na pewno kłamstwo. Dlatego no, jestem człowiekiem dwudziestego pierwszego wieku, szybko internet, znalazłem numer do sióstr zgromadzenia, które Matka Teresa z Kalkuty założyła, a one mają też dom w Polsce. Zadzwoniłem tam do tego domu i spytałem wprost, czy rzeczywiście Matka Teresa takie słowa kiedykolwiek wypowiedziała. Przeurocza siostra, która ze mną rozmawiała, czy nie wiem jak wygląda, bo rozmawialiśmy przez telefon, ale miała przeuroczy głos, widać było, że akcent zagraniczny, że nie pochodzi z Polski, powiedziała, że absolutnie nie. Im absolutnie nie jest znane takie zdanie Matki Teresy z Kalkuty, a wręcz przeciwnie. Siostra mnie zapewniała, że Matka Teresa z Kalkuty absolutnie nigdy nie miała problemu z Komunią Świętą na, na dłoni. Sama tak przyjmowała Komunię Świętą. Przypomnę, że ze względu na to, że jej zgromadzenie no, działało w takim <laughs> środowisku, gdzie nie zawsze był kapłan, to sama Matka Teresa z Kalkuty często udzielała Komunii Świętej jako kobieta, co było wielokrotnie, jakby powiedzieć, wyciągane przeciwko niej i ci, którzy nie zgadzali się z procesem beatyfikacyjnym Matki Teresy z Kalkuty, który się odbywał kilka lat temu, no, wyciągali ten argument, że jak ona śmiała coś takiego robić. Kościół rozeznał, że mogła to robić, ponieważ no, sytuacja była taka, że nikt inny na przykład wtedy komunii udzielać nie mógł. I można powiedzieć koniec. Ale Te fragmenty, o których mówiłem przed chwilą, to fragmenty dość nowe. Matka Teresa z Kalkuty żyła niedawno, można się odnieść właśnie, tak jak mówię, do tych sióstr, do osób, które znają jej nauczanie. Jeżeli chodzi o Jana Pawła drugiego, no też przecież święty nam znany bardzo dobrze, dlatego <laughs> też nie można e, powiedzieć, że no to jest jakaś taka postać nieznana, mistyczna, nie wiadomo co on tam powiedział. Są ludzie, którzy zajmują się nauką Jana Pawła drugiego i zawsze można się do nich odnieść. A co z tymi przykładami tak zwanymi starożytnymi? Więc jakie to są te świadectwa ze starożytności? Ja Państwu mówiłem w zeszłym miesiącu o Cyrylu Jerozolimskim, biskupie, który zostawił nam skarb w postaci kazań, które głosił do katechumenów, czyli do tych, którzy przygotowują się do chrztu. On to przygotowywał ich w ten sposób, że oprócz nauki, którą człowiek musiał no, pojąć, zanim zostanie ochrzczony, przekazywał katechumenom, w jaki sposób mają przystępować do Komunii Świętej. Mówiłem tutaj o tym, że mają zrobić znak krzyża na rękach, czyli jedna ręka pod drugą, na ten tron z krzyża mają przyjąć ciało pańskie, poadorować, dopiero spożyć. Potem podchodzą do kielicha, gdzie już nie biorą go do dłoni, tylko w jakiś sposób są schyleni i w ten sposób piją. A później dotykają swoich ust i błogosławią swoje zmysły. I wielu tradycjonalistów twierdzi, że jest to świadectwo bardzo niewiarygodne. Jest wręcz dziwne i dlatego należy uznać, że no, jakby powiedzieć, nie można brać tego świadectwa poważnie. A za to jest wiele bardziej wiarygodnych świadectw, na przykład relacja świętego Leona, świętego Bazylego oraz Grzegorza Wielkiego, z których to relacji miałoby wynikać, że praktyka przyjmowania Komunii Świętej do ust była już obecna w czwartym, w piątym wieku i była to rzecz lepsza, czyli to rzecz, która, jakby powiedzieć, wynikała bezpośrednio z miłości do Chrystusa, a ta praktyka przyjmowania Komunii Świętej na rękę była praktyką, która musiała zostać wyrugowana. No i dlatego też warto sobie zadać pytanie, czy tak rzeczywiście było. Tak jak wspomniałem, zdaję sobie sprawę, że wielu z Państwa nie jest historykami, no i Leona Wielkiego, czy też świętego Bazylego nie czyta na dobranoc. Dlatego gdy spotykamy się z takimi argumentami, możemy uznać, hmm, może rzeczywiście tak było. Może ktoś przekłamał tego Cyryla Jerozolimskiego i jego świadectwo jest nieprawdziwe. Otóż Cyryl Jerozolimski, gdy pisze o tym tronie, który tworzymy ze swoich rąk, bardzo mocno skupia się też na tym, że przyjmujemy prawdziwego króla i tak jak mówiłem w zeszłym miesiącu, musimy uważać, żeby żadna drobina nam nie spadła, gdyż to jakbyśmy złoto gubili, tak? Czy też drogie klejnoty. Wzrok mamy mieć utkwiony w ciele eucharystycznym, trzymanym w dłoniach, co ma pomóc wiernemu nie rozpraszać się. Dzięki temu ten człowiek, który miał przyjmować, jakby powiedzieć, to ciało pańskie, miał być całkowicie skupiony na Chrystusie.
Ale nauka Cyryla nie była odosobniona. Mamy także świadectwo Bazylego Wielkiego, czyli jednego z ojców Kościoła, biskupa, pisarza wczesnochrześcijańskiego, który w swoim liście z trzysta siedemdziesiątego drugiego roku, ten list był adresowany do takiej patrycjuszki Cezarei, wyjaśnia, w jaki sposób należy przyjmować komunię świętą. Podobnie jak inni duszpasterze starożytni, koncentruje się przede wszystkim na wyznaniu wiary, tak? Czyli trzeba wierzyć w to, aby do tego stołu pańskiego przystępować. Do swojego adresata pisze, że komunię świętą możemy przyjmować nie tylko na rękę, ale w przypadku braku szafarza nawet z własnych rąk. I to, jak, jak mówiłem w zeszłym miesiącu, w teologii istnieją te dwa słowa, czyli dawanie Komunii Świętej i przyjmowanie Komunii Świętej, a także branie Komunii Świętej. To często się, jakby powiedzieć, niektórym ludziom miesza, kiedy te teksty czytają, gdy na przykład słyszą, że jakiś tam święty mówił, że trzeba przestać, aby wierni brali Komunię Świętą. Nie oznacza to, że mają brać, czyli przestać przyjmować na rękę Komunię Świętą. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że mają przestać sami sobie tej Komunii Świętej udzielać. I tutaj święty Bazyli pisze o tym, że osoby świeckie mogły przechowywać Najświętszy Sakrament w swoich prywatnych domach. Z jego listu wynika, że tradycja ta była owocem tych wewnętrznych okoliczności, problemów, że celebracja Eucharystii była tylko kilka dni w tygodniu, czasami cztery, czasami raz, że były prześladowania, niemożliwość uczestniczenia w tej mszy świętej przez wiernych. Biskup Cezarei, bo on był biskupem Cezarei, pisze, że należący do ludu, czyli wierzący, niemal zawsze ma żertwę u siebie w domu i przyjmuje ją kiedy chce, z rąk własnych. Kiedy bowiem kapłan dopełnił już raz ofiarowania i przekazał wiernemu tą żertwę, ten, który ją otrzymał jako zupełną, gdy przyjmuje ją codziennie, winien być przeświadczony, że godzien ją otrzymał i godzien ją przyjmuje. Czyli można powiedzieć, że samemu sobie tą komunię świętą udzielaliśmy. Dla Bazylego praktyka ta jest dość powszechna, tak? Nie jest to rzecz nienormalna, a wręcz przeciwnie, jest normalna. I oczywiście późniejsi myśliciele chrześcijańscy będą od tego odchodzić, mówiąc wprost, że należy przestać udzielać sobie samemu Komunii Świętej. Należy iść do kościoła i przyjąć tą Komunię Świętą od kapłana. Bardzo ciekawe jest to, że te pierwsze sobory, wielkie sobory powszechne, w zasadzie nic nie mówią o przyjmowaniu Komunii Świętej. W ogóle bardzo mało zajmują się kultem, co pokazuje nam kilka spraw. Po pierwsze, mamy wiele tradycji liturgicznych tamtego czasu, więc ciężko, żeby biskupi, którzy przyjechali z Konstantynopola, z Rzymu, z, nie wiem, z Egiptu, z Jerozolimy, dyskutowali na temat tego, co ich różni. Oni zajmowali się na tych soborach tym, co ich łączy, czyli starali się wypracować jeden sposób wiary.
Natomiast mimo wszystko sobory podejmowały kilka ważnych rzeczy. Pierwszy sobór nicejski z trzysta dwudziestego piątego roku pisze między innymi, że diakoni nie powinni podawać Eucharystii prezbiterom, ani być stawiani wyżej od nich. Piszą dalej, doszło do wiadomości Świętego i Wielkiego Soboru, że w niektórych miejscowościach i w miastach diakoni podają komunię świętą prezbiterom. Kanon ten tego zabrania. Ciało Chrystusa bowiem mogą podawać tylko prezbiterzy. Czyli w jakiś sposób należy tutaj zaznaczyć, że Sobór tylko i wyłącznie mówi o pewnym porządku. Pisze dalej, zgodnie z właściwym porządkiem mają przyjmować komunię po prezbiterach, tutaj mówię o diakonach, i ma jej udzielać im biskup lub prezbiter. Nie wolno też diakonom zasiadać pomiędzy prezbiterami, sprzeciwia się to bowiem regule i jest niezgodne z porządkiem. Natomiast Sobór nic nie mówi o przyjmowaniu Komunii Świętej, czy do rąk, czy do ust. Była to rzecz w tamtych czasach normalna. Wszyscy przyjmowali w, akurat w trzysta dwudziestym piątym roku Komunię Świętą na swoje ręce. Mamy jednak tam w tym <laughs> soborze ciekawy zapis. Niektórzy mówią, że należy tylko i wyłącznie na klęcząco przyjmować, bo człowiek jest taki, że musi upaść. Natomiast dwudziesty kanon tego Soboru Nicejskiego mówi, nie należy modlić się na kolanach w niedzielę i w dni Pięćdziesiątnicy. Ponieważ są tacy, którzy klęczą w niedzielę i w dni Pięćdziesiątnicy, Święty Sobór postanawia, że modlitwa do Pana ma być zanoszona w postawie stojącej, by wszędzie był przestrzegany jeden i ten sam porządek. Czyli widzimy tutaj, że Sobór Nicejski nie twierdzi, że tak musi być zawsze, tylko zauważa, że niektórzy wprowadzają pewien rozdźwięk i to są w stanie skrytykować. Ojcowie Soboru są w stanie skrytykować to, że w niedzielę i w dniach Pięćdziesiątnicy wierni klęczą, a nie powinni, ponieważ są odkupieni przez Jezusa. Klękanie jest zawsze pewnym symbolem posłuszeństwa, czy też uległości, czy też upadku. Tutaj należy stać wyprostowanym. Ale nie mówią oczywiście, że tak ma być zawsze. Jednakże w tych tekstach świętych absolutnie nie ma żadnych tekstów mówiących o tym, że jakiś sposób przyjmowania Komunii Świętej jest niegodny, czy też niewłaściwy. A już opozycji jest. Czyli pewnie gdyby się coś takiego działo, że byłby jakiś rozdźwięk w ówczesnym kościele co do przyjmowania tej Komunii Świętej, na pewno Święty Sobór o tym by także poinformował. Tych świadectw z czwartego i piątego wieku mamy więcej. Mamy świętego Teodora, który w jednej ze swoich homilii wspomina także o praktyce właśnie tej udzielania Komunii Świętej na rękę. Podkreśla, że cześć dla przyjmowania Eucharystii wyraża się w akcie procesji, czyli my dzisiaj też mamy procesję, która podchodzi i ten akt procesji jest ważny, ale co ciekawe, oczy osób, które podchodzą, mają być spuszczone, zaś dłonie lewa pod prawą wyrażają wielki szacunek dla przyjmowania ciała Chrystusa. Jest to homilia szesnasta w zbiorze właśnie świętego Teodora, można tą homilię przeczytać. Teodoret z Cyru, czyli święty żyjący w, no, też w piątym wieku, gdzieś tam lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte piątego wieku zmarł, w swojej historii Kościoła, bo takie dzieło nam zostawił, wspomina tak mimochodem o Komunii Świętej na rękę, ponieważ relacjonuje pewną postawę świętego Ambrożego. Święty Ambroży umarł sześćdziesiąt lat wcześniej, trzysta dziewięćdziesiąty siódmy rok, wobec cesarza Teodozjusza.
Teodozjusz no, dopuścił się dość krwawego zajścia w Tesalonikach. No, można powiedzieć, przez jego decyzję zginęło wiele osób. I święty Teodoret wspomina, że święty Ambroży mówił tak. Co teraz zamierzasz zrobić? Wyciągnąć splamione krwią ręce i przyjmować nimi ciało pańskie? I to jest dość ciekawe, ponieważ on wyrzuca cesarzowi nie to, że będzie przyjmował ciało pańskie rękami i to jest coś strasznego, tylko przyjmuje Jezusa na ręce, a te ręce ma splamione krwią. To jest dokładnie to samo, co apostołowie nam zostawili w swoich listach. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, kiedy jest taka mowa o języku, że tym samym językiem, który chwalimy Boga, obgadujemy innych, tak? Czyli sądzimy innych. I to jest straszne, mówią apostołowie. I tutaj też święty Ambroży o tym mówi. Tymi samymi rękami, które zabijałeś, będziesz teraz przyjmował ciało pańskie. Więc jakby powiedzieć zupełnie przy okazji, w ustach świętego Ambrożego mamy tą informację o przyjmowaniu Komunii Świętej na rękę. Święty Augustyn zachęca nas do adorowania Eucharystii w czasie jej przyjmowania, czyli właśnie gdy mamy go na swoich dłoniach. Bardzo ciekawe jest też późniejsze świadectwo. Cezary z Arles umarł w pięćset czterdziestym drugim roku, no nie wiemy kiedy się urodził, zostawił nam swoje katechezy. Wygłosił między innymi nam taką katechezę o konieczności przygotowania duszy do tego ważnego momentu, jakim jest Komunia Święta. I on wskazuje na Eucharystię jako pokarm dający życie wieczne. Poucza wiernych, i tutaj będę troszeczkę cytował, aby przystępowali do ołtarza pańskiego z czystym ciałem i sercem, ze spokojem i z czystym sumieniem. Wtedy dojdzie szczęśliwym przejściem do owego ołtarza, który jest w niebie. Zwraca uwagę, aby w czasie przyjmowania Komunii Świętej tak bardzo się skupili, aby wtedy, gdy udzielane jest nam ciało Chrystusa, nic z tego nie upadło z naszych rąk na ziemię. Czyli ten kaznodzieja wspomina, że w szóstym wieku cały czas ten sposób przyjmowania Komunii Świętej jest standardowym sposobem, że tak powiem. Natomiast zauważa ten problem, który wielu dzisiejszych przeciwników zauważa dzisiaj. Mówi, uwaga, może coś spaść nam na ziemię, tak? Musimy uważać, żeby żadna cząstka widzialna, powtórzę, widzialna, ponieważ Kościół nigdy nie analizował dłoni pod mikroskopem i mówimy tutaj tylko o widzialnych cząstkach Chrystusa, aby ta widzialna cząstka Chrystusa nie upadła. Już w szóstym wieku takie ostrzeżenie było przez Cezarego z Arles nam zostawione. I chciałbym się odnieść tutaj do tych relacji, które niby wskazują na to, że Komunia Święta na rękę nie była udzielana. Papież Leon Wielki, który często jest Przytaczany przez tradycjonalistów i do ludzi, którzy są przeciwni Komunii Świętej na rękę, zostawił nam taki komentarz do świętego Jana, to jest do szóstego rozdziału Ewangelii świętego Jana, gdzie mówi o tym, że przyjmuje się do ust to, co uznaje się przez wiarę. To jest o Komunii Świętej. Ten fragment jest często przytaczany jako taka, taki sprzeciw. Zobaczcie, papież Leon pisze o tym, że przyjmowało się do ust Chrystusa. Niestety z tego ustępu nie wynika, że przyjmowanie do ust było jedyną praktyką. Podobnie jak dziś mówimy na przykład, że dziecko wszystko bierze do ust, co nie oznacza, że nie używa rąk, aby to wziąć do ust. Mi się wydaje, że to tłumaczenie jest dość dobrym tłumaczeniem, żeby zrozumieć, że to, co pisze Leon, nie wskazuje na to, w jaki sposób do ust to ciało pańskie przyjmujemy. Ciekawszym fragmentem jest fragment Grzegorza Wielkiego. Przypomnę, Grzegorz Wielki mniej więcej to jest przełom szóstego i siódmego wieku. On w swoich dialogach opowiada, jak papież Agapit uczynił cud podczas mszy. Gdy ciało pańskie włożył do ust wiernego, ten wierny został uzdrowiony. Wszystko w porządku i wszystko bardzo fajnie. Jednakże należałoby poznać kontekst tego opowiadania, by zrozumieć, że ta komunia święta, której udzielał papież Agapit, nie była <laughs> normalną komunią. Pozwólcie Państwo, że przytoczę. Wkrótce potem, ze względu na sprawę Gotów, błogosławiony Agapit, kapłan świętego Kościoła Rzymskiego, któremu z woli Bożej służę, przybył do cesarza Justyniana. Pewnego dnia, jeszcze w czasie podróży, na ziemi greckiej przyprowadzono do niego człowieka ślepego i kulawego, który nie mógł wypowiedzieć żadnego słowa, ani podnieść się z ziemi, aby go uleczyć. Gdy krewni kulawego przyprowadzili go płacząc, mąż Boży z niepokojem zapytał, czy wierzą w jego uzdrowienie. Odpowiedzieli, że wierzą, iż zostanie uzdrowiony mocą Boga i powagą świętego Piotra. Mąż Boży natychmiast pogrążył się w modlitwie, rozpoczął mszę świętą, złożył ofiarę w obecności Boga Wszechmogącego. Po jej zakończeniu, obchodząc od ołtarza, wziął za rękę kulawego i wobec obecnych tam ludzi postawił go na nogi. A gdy włożył mu do ust ciało Chrystusa, język od dawna niemego rozwiązał się i zaczął mówić. Wszyscy pełni podziwu zaczęli płakać z radości, a duszę ich ogarnął lęk i bojaźń, gdyż zobaczyli, co Agapit mógł czynić mocą Pana i za wstawiennictwem świętego Piotra. Zwróćmy uwagę na to, że ten, który przyjmował tą komunię świętą do ust, jeszcze przed chwilą było napisane, że nie mógł nic wziąć w ręce. Był to człowiek najprawdopodobniej sparaliżowany. Dlatego też uważam, że to świadectwo nie wskazuje na to, jakoby Komunia Święta była udzielana tylko do ust i nie można uznać, że takiej Komunii Świętej absolutnie nie wolno było przyjmować na rękę. Czy w związku z tym wszystkie te argumenty, które przedstawiają przeciwnicy Komunii Świętej na rękę, są nieprawdziwe? No oczywiście nie. Ja Państwu sam mówiłem w zeszłym miesiącu o y, ustawach synodalnych wczesnego Kościoła. I tak na przykład y, na synodzie galijskim y, w Auxerre Ustalono, to był pięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, bardzo precyzyjnie, że kobiety mogą przyjmować komunię świętą tylko poprzez chustę. Każda kobieta, gdy przychodzi do komunii, ma mieć własne domikale. Gdyby któraś nie miała, nie może przystąpić do komunii aż do innego dnia pańskiego. Czyli taki welon wykonany z płótna, tak, na którym kobiety przyjmowały komunię. Dość ciekawe, bo przez ten welon także one nie dotykały gołymi dłońmi tych postaci eucharystycznych i najprawdopodobniej właśnie przez ten welon potem brały do ust, ale niektórzy twierdzą, że właśnie z tego welonu później samą ręką brały do ust, więc nie wiadomo, jak to do końca wyglądało. Synod Tulański z sześćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, jak już mówiłem w zeszłym miesiącu, mówił o tym, że należy obowiązkowo dawać komunię świętą na rękę, a nie poprzez patenę, gdyż to właśnie ręka człowieka jest bardziej godna. Natomiast jest rzeczywiście tekst synodu z sześćset pięćdziesiątego roku, czyli synodu mimo wszystko troszeczkę wcześniejszego, z Rouen. To był też teren Galii, gdzie w kanonie trzecim ustalono, że komunię świętą należy udzielać tylko i wyłącznie do ust, a na rękę nie może przyjmować żadna osoba świecka. Uważa się ten przepis, i tutaj przez badaczy, za jaki taki pierwszy, jakby powiedzieć, pierwszy moment, który pokazuje nam, że coś się zmienia, tak? Jest to pewien wyraz zmieniającej się struktury Kościoła, z tego, że, tak jak mówiłem Państwu wielokrotnie, liturgia zaczyna być traktowana jako coś tylko i wyłącznie dla kleru, że świeccy to mają być tylko tacy obserwatorzy i tak dalej. I ten punkt, czyli sześćset pięćdziesiąty rok, synod w Rouen, rzeczywiście istnieje. Nie był on absolutnie, nie dotyczył całego Kościoła, gdyż cały Kościół taką praktykę zarzucił o wiele później. Natomiast już pewne takie miejsca się pojawiały, gdzie ta praktyka się zmieniała. Reasumując, chciałbym powiedzieć, że jeżeli ktokolwiek będzie z Państwa interesował się tym tematem, to proszę pamiętać, i to jest takie moje przeżycie, które ja <laughs> osobiście przeżyłem w czasie ostatnich świąt, gdy w pewnym momencie w czasie Wielkiego Postu jednego dnia było czytanie, gdzie Jezus powiedział do świętego Piotra: cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Znaczy, można przytaczać wiele argumentów, można się kłócić, ale tu nie o to chodzi. Chodzi o to, że trzeba pamiętać, że Piotr, czyli papież, tak, ma pewną władzę w Kościele związywania i rozwiązywania. Jeżeli dziś Stolica Apostolska w postaci papieża, poprzedniego papieża, w postaci jeszcze poprzedniego papieża, czyli mamy tu już papieża Franciszka, papieża Benedykta szesnastego, papieża Jana Pawła drugiego, papieża Pawła szóstego, bo Jan Paweł pierwszy był dość krótko papieżem, więc ciężko powiedzieć, jakie miało ten temat myślenie, ale papieża Pawła szóstego, którym ten sposób przyjmowania Komunii Świętej po pierwsze nie przeszkadzał, a po drugie uznawali go za równie godny jak sposób przyjmowania Komunii Świętej do ust, to uważam, że należy w ten sposób do tego podchodzić. Tak jak mówię, moje wypowiedzi nie mają absolutnie na celu cokolwiek zmieniać w Państwa sposobie myślenia. Jeżeli Państwo chcą przyjmować na rękę, proszę przyjmować na rękę, jeżeli do ust chcą Państwo, to proszę do ust. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby nie sądzić braci, Żeby w Kościele nie było jakiegoś takiego podwójnego dna, jakichś takich ludzi, którzy twierdzą, że ci biskupi to chcą zniszczyć nam wiarę i my tutaj jesteśmy jakimś kościołem prześladowanym. A niestety tak się robi. Jest to tendencja znana na Zachodzie, a obecnie pojawia się również w Polsce. Dlatego odwagi, Chrystus zmartwychwstał, proszę się o to wszystko nie bać i kochać Chrystusa. I tak jak mówił Sobór Trydencki, przyjmować Pana Jezusa godnie, czyli z czystym sumieniem, bez grzechu ciężkiego. Do usłyszenia.